Jest generalnie całe miasto wkurzonych ludzi, że burza śnieżna. I jeden Krzysztof, który jest, nigdy nie widziałem śniegu w Nowym Jorku.
Only in New York can you find Broadway. See the glimmering lights shining so bright, turning night to day.
Od kilku dni Nowy Jork przygotowuje się na burzę śnieżną, która ma dzisiaj przyjść i nastąpić, ale wygląda na to, że zostanie zastąpiona deszczem. Ja się w sumie cieszyłem, bo Nowy Jork w śniegu to zawsze coś nowego. Po tym ciekawym wstępie zapraszam na odcinek. Jestem teraz w okolicy budynku nowojorskiej giełdy i tutaj cała ta okolica w ogóle ma taką ciężkawą architekturę implikującą duże pieniądze. No i właśnie tutaj w jednym z budynków amerykańskiej giełdy odbędzie się premiera nowej generacji telewizorów Samsunga i dzisiaj będziemy to oglądać. Zaczynamy dzień od takiej wycieczki po różnych technologiach. Prezentacje mówią, co jest co. Spoko, telewizory mają wbudowany Steam Link, czyli można grać w gry w streamingu bez nawet tego dongla dodatkowego. Najfajniejszą funkcją tego wszystkiego jest ten kabel jeden. To jest dla mnie naprawdę niesamowite. W sensie ten kabel to jest jednocześnie też kabel zasilający i kabel przesyłający sygnał. No ja dużo w życiu się kabli narozplątywałem, więc to jest... <laughs> Mam łzy w oczach, jak o tym myślę. Tutaj można się pobawić tą funkcją, że smartfon robi ci zdjęcie ściany, a telewizor potem dostosowuje się do wystroju i oświetlenia, żeby no, jak najbardziej się wtopić w tło. Ale moim ulubionym produktem z tych wszystkich jest to, ten frame. To jest, strasznie bym to chciał, żeby wyświetlać jakieś swoje głupie zdjęcia na ścianie, jakby były dziełami sztuki. Niesamowicie to wygląda, znaczy w sensie to jest takie, no masz łatwo to sparodiować, nie? O, technologia dogoniła kawałek płótna wywieszony <laughs> na ścianie. Ale no, na tym film można też obejrzeć. Nie wiem, czy na tym filmie, co oglądacie, to widać, ale bardzo tak naturalnie to wygląda. W sensie tak, no wygląda realistycznie. Kurde, no to jest mega fajne. Znaczy to jest prawdziwy obrazek, ale to już jest telewizor. Pamiętacie, jak się bawiliśmy projection mappingiem w zeszłym roku?
Ten koleś za mną robi to samo co ja tutaj. To jest no nietypowa dla mnie sytuacja, <laughs> że nie jestem jedyną osobą. No, naoglądaliśmy się feature'ów telewizorów, a teraz będzie konferencja, keynote, na którym zostaną zaprezentowane. To jest ciekawe, bo na przykład oglądając te rzeczy tutaj nie można postować w social media, że się je widziało, dopóki to się nie odbędzie na żywo.
Cable and broadband outlets.
No i skończyło się. No spoko, nie? Pokazali różne funkcje, eksperymenty, doświadczenia na telewizorach. Niestety tam nie można było kręcić, ale fajne rzeczy. Ja w ogóle nie wiedziałem, że Samsung że sprzedaje najwięcej telewizorów na świecie. Teraz już wiem, teraz wy też wiecie. Tak jak mówiłem wczoraj, no dobrze, że ta branża się rozwinęła. Ciekawą statystykę tam podano na prezentacji. Ponad połowa telewizorów sprzedanych w Stanach Zjednoczonych w tym roku będzie wielkości 65 cali lub więcej. <laughs> To jest strasznie w ogóle... No nie spodziewałbym się czegoś takiego, nie? No i cóż, pozostaje wyjść na świeże powietrze w piękny Nowy Jork. O kurde, co się stało przez te półtorej godziny?
W sumie nie wiem, czy to był dobry pomysł.
<laughs> To jest taki moment, w którym trudno mi się wytłumaczyć przed wszystkimi ludźmi, bo wszyscy uznali, że trzeba iść do hotelu, osuszyć się.
Now I'm
A ja nie, to jest piękne. Ja chcę być teraz na zewnątrz i moknąć.
screwy instead, and I'm a little bit cuckoo, gaga, slightly deranged. I'm barking up the wrong tree. Maybe the world would be a happier place if everybody got crazy like me.
Wiecie, co jest super? Miałem wszystkie rzeczy zimowe ze sobą, dzięki temu, że lecieliśmy tutaj prosto z Korei Południowej z igrzysk, więc jestem ciepło ubrany i wszystko w ogóle jest super. To jest kompletnie nieprawda, zostawiłem wszystko w Polsce, bo myślałem, że w Nowym Jorku <laughs> będzie ciepło. Fuck!
So I'm a little bit crazy, out of my mind. I'm going slightly strange in the head. It's all a little bit hazy, but I'm pretty sure I'm gonna stay.
Przez to, że Nowy Jork jest w ogóle taką siatką ulic, to jest tak, że w niektórych ulicach wiatr wieje masakrycznie mocno, a w innych w ogóle. Tworzą się takie skrajne tunele powietrzne. Strasznie fajne. Ja mam zdecydowanie za dużo entuzjazmu do tej pogody.
Dziwnie pada ten śnieg w Nowym Jorku. Co pół godziny wygląda kompletnie inaczej. Raz duże płatki, raz małe płatki, raz wieje wiatr, raz nie. Przez 5 minut są sielskie widoki z powoli spadającymi płatkami śniegu, a potem znowu wiatr w oczy. Wiecie, to jest taki jeden z tych momentów, kiedy się zastanawiam, jakim cudem mój aparat jeszcze działa. Jak dzisiaj rano wstawałem z łóżka, to naprawdę nie myślałem, że przyjdzie mi filmować kawałki lodu spadające z mostu bruklińskiego. No naprawdę bym się nie spodziewał, że najładniejszy opad śniegu, jaki zobaczę w tym roku, będzie w Nowym Jorku w marcu. Ten dzień jest ogólnie bardziej ekstremalny niż kręcenie filmów na Grenlandii. Cały mój sprzęt jest trochę w rozsypce. <laughs> A, żeby nie spoczywać na laurach, wyszedłem z powrotem. Jest w sumie jeszcze gorzej niż było, więc jeszcze lepiej. Jest bardziej zaśnieżony, nie wiem, czy to jest lepiej czy gorzej. Idziemy w poszukiwaniu cukierni, która serwuje surowe ciasto. Miejsce nazywa się Dough, tak jak ciasto, ale zapisane jest jak japońskie do, więc to jest taka gierka słowna. Bardzo pornograficzna koncepcja. Surowe ciasto. I co?
Sam cukier.
Ale dobre chyba, nie?
Pyszne, naprawdę. Radocha taka dziecięca.
To jest naprawdę bardzo dobre, ale smakuje jak coś, czego nie powinno się jeść. Tak w sensie czujesz, że zaraz przyjdzie ktoś i powie: nie jedz tego. Brzuch cię będzie bolał. Myślę, że jeszcze kilka lat temu, tak samo jak większość ludzi tutaj, po prostu schowałbym się w domu i uznał, że nie chcę mieć z tym nic wspólnego. A dzisiaj im większy hardcore na ulicy, tym bardziej mnie to cieszy. Jeszcze na kolację się udamy na taką oficjalniejszą. Ten śnieg jest taki... On co pół godziny wygląda kompletnie inaczej. Vlogowanie naprawdę pomogło mi doceniać wszystkie takie chwile. Przynajmniej jak mam kamerę zawsze przy sobie, to raczej wątpliwe, że przegapię coś fajnego.
No i koniec przygód z ekstremalną pogodą. Koniec dnia dzisiaj już. Nowy Jork został solidnie pozamiatany przez tę zamieć. Teraz pozostaje tutaj pozamiatać ten śnieg. <laughs>
Now I'm a little bit crazy, out of my mind. I'm going slightly strange in the head. It's all a little bit hazy, but I'm pretty sure I'm gonna stay screwy instead. And I'm a little bit cuckoo, gaga, slightly deranged. I'm barking up the wrong.